Ponieważ pani profesor też to wysłyszała. Mówiłem gram zamiast gramów. Nie wiem, jakoś to gram naturalnie mi przyszło, ale już będę...
Ach, zdarza się.
Postaram się pamiętać. Cały czas się uczę.
A ja tylko zaznaczam, że to nie ja wytknęłam ten błąd.
Nie, nie, to jeden, jeden ze słuchaczy yy, napisał i wytknął ten błąd. Słusznie, pan Miłosz. Bardzo dziękuję pan, panie Miłoszu.
Żebyś poczuł się lepiej, ja dzisiaj źle zaakcentowałem a propos.
Nie czuję, nie czuję się w związku z tym lepiej, że ty też.
Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry. Ja właśnie nigdy nie wiem, kiedy mam mówić dzień dobry.
I już teraz.
Przed dżinglem, po dżinglu. No właśnie, więc dzień dobry <laughs> oficjalnie.
Dzień dobry. Pani profesor, ja mam takie, taki pomysł, bo skoro już ta rada tak wszystko nam uproszcza, upraszcza, to może by nam uprościła też inne rzeczy, na przykład Z i R Z, albo Z C H i samo H.
Tego typu pomysłu mówimy stanowczo nie.
Dlaczego? Ale by było łatwo.
Nie byłoby łatwo, bo gdy pan redaktor mówił marzę i zapisał marzę, to czy wiedzielibyśmy, co pan redaktor robi, czy brzydko pisze, czy snuje marzenia? Nie do końca.
Eee, no i robię jedno i drugie.
Mm. Dałby Bóg, żeby Bóg nie wpadł w Bóg. Też byłby problem, co tam gdzie wpadło. Nie, już tak mówiąc zupełnie serio. Faktycznie język dąży do ekonomizacji na różnych poziomach i no właśnie te decyzje Rady Języka Polskiego też z tego wynikają, żeby nam ułatwić, ale są pewne granice tych uproszczeń i granice tych, tych ułatwień. Profesor Katarzyna Kłosińska zresztą wypowiadała się na temat tego pomysłu, ponieważ to pan redaktor nie jest pierwszą osobą, która na taki genialny pomysł wpadła.
No, tak coś czułem. W swojej prostocie.
W swojej prostocie albo utrudnieniu i, i uspokoiła wszystkich zaniepokojonych i wszystkich marzących o tym, że będziemy mieli tylko jedno ży, że absolutnie tak nie będzie. Te różnice...
Ale co, nie dałoby się? Poza oczywiście tym, żebyśmy nie chcieli, że lubimy sobie trochę pokomplikować życie. I, te, i są takie słowa jak marzę, ale większość by się chyba dało zastąpić, prawda?
Hmm. Mhm. Mhm.
No okej, no ktoś by...
No dobrze, a w którą, no a w którą stronę byśmy poszli w takim razie? To znaczy w kierunku um, pójścia, znaczy w kierunku R Z czy Z z kropką, czy tam Z z kreską? W którą stronę pan redaktor by szedł?
Które ży bardziej lubisz?
Który ży?
No właśnie przyszłościowo to chyba to rzecz z kropką trzeba by wykreślić, no bo, w, no bo internet, mhm, żeby to nie kombinować, więc chyba byśmy zostawili R Z, chociaż to R Z jest...
Dlaczego? A, dobra. Mhm. Mhm. Ale to dwa znaki.
Czy ty nie lubisz polskich znaków?
Nie, ja bardzo
<laughs>
Mam cię.
lubię.
Aha. Nie, ale to jest też um, ciekawe spojrzenie, bo um, znaczy pojawiło się pytanie, czy by się dało. Pewnie by się dało i internet to pokazuje właśnie, tak? No bo skoro jesteśmy w stanie zrezygnować w um, korespondencji takiej es em esowej, powiedzmy, tak? Czy, czy messengerowej z polskich znaków, a rzeczywiście często z nich rezygnujemy, to być może i dałoby się pisać przez jedno ż. Tylko z drugiej strony po co? Bo mam wrażenie, że w momencie, kiedy idziemy aż w tak radykalne pomysły, to my sobie jednak to życie utrudniamy. Z jakiegoś powodu w języku mamy to rozróżnienie na dwa rodzaje ż, dwa rodzaje u i dwa rodzaje ch.
Ale z tym chy to w ogóle już chyba można by zrezygnować.
Mhm.
No bo o ile R Z się jeszcze odmienia i Z się odmienia, U się też odmienia, wymienia, okej.
Mhm. Wymienia bardziej, prawda? Tak, bo to o to chodzi, tak, że się... Mhm, tak.
No nie wiem, no mróz, mrozy, tak?
Mhm.
No okej.
No tak, mhm, tak. Mhm.
Ale H?
Ale H pokazuje nam piękną historię, nomen omen, przez samo H, polszczyzny. To znaczy rzeczywiście, jeżeli nie mamy języka zróżnicowanego regionalnie, to znaczy nie pochodzimy z Podlasia albo z Podhala na przykład, bo tam jeszcze ewentualnie to się, to się utrzymuje, też przez samo H, no właśnie, Podhale, to nie, nie różnicujemy tych, tych dwóch głosek, natomiast one historycznie były zróżnicowane, ponieważ te wyrazy, które zapisujemy przez samo H, one w większości wypadków przywędrowały do nas skądś.
Te, też przez samo H.
To są zapożyczenia albo z języka ukraińskiego, albo z języka węgierskiego i no właśnie, i mamy tę historię ukrytą w, w tych znakach. I dlaczego powiedziałam o Podlasiu i Podhalu? Dlatego, że mieszkańcy, zwłaszcza Podlasia, do dzisiaj odróżniają piękne, dźwięczne, krtaniowe h, którego ja nie jestem w stanie wymówić niestety, mimo że jestem z pogranicza Mazowsza i Podlasia, od tego bezdźwięcznego, takiego cichszego h, takiego, którego my używamy, używamy wszyscy. Ale tak, i to jest słyszalne do dzisiaj właśnie tam na pograniczach.
I to jest słyszalne do dzisiaj. No ale jakby w zapisie zmienić, to może by było słyszalne w wymowie, ale w zapisie to samo. Tak trochę tutaj panią profesor podpuszczam oczywiście, ale...
I ja widzę właśnie, tak. I znowu by się podniosły głosy. To musimy teraz poprawiać wszystkie te słowniki. To musimy teraz dzieci uczyć nowej, nowej ortografii.
Ale gdzie dzieciaki uczyć, to jest żaden problem, no po prostu zapisują przez samo H i już.
A redaktorów uczyć nowej ortografii? Mówię o redaktorach słownikowych oczywiście. <laughs> I tych, którzy...
Daliby radę, mieliby co robić, mieliby zajęcie, nowe słowniki, musieliby je napisać, zarobiliby, same korzyści.
Nie, zupełnie nie. To znaczy, bo tak, z jednej strony bardzo stawiamy na różnorodność, prawda? Otwieramy się na wszystko, co nowe, różne, tak? A z drugiej strony chcemy ten język tak zubożyć. Ja przypominam, że jestem fanką prostego języka, ale jednak nie, nie prostej ortografii, tak?
No właśnie.
Nie uproszczonej.
Aha, aha, już się...
E, tak, radykalizm w każdą stronę nie jest, nie jest najlepszy. E, mhm.
Nie, bo pani profesor wcześniej wspomniała o tym, że pojawiłby się problem przy tej sytuacji, że R Z, że z kropką przy znaczeniu słów poszczególnych, ale czy to nie jest tak, że, że w ogóle instytucja homonimów zaprzecza temu?
Mhm.
Bo mamy takie słowa.
Rzeczywiście, tak, wiem, mamy homonimię, tylko z, no właśnie, bo homonimia pozwala nam...
To wyjaśnijcie, co to jest homonimia.
Ha, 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 trudne słowo.
No, trudno się wylosowało.
<laughs> Trudno się wylosowało, tak. To jest sytuacja, w której, no tak najprościej rzecz, rzecz ujmując, jedno słowo może oznaczać różne rzeczy, tak? No jak chociażby właśnie to marzę, tak? Jest takim homonimem graficznym, ponieważ zapiszemy je inaczej, ale jak wymawiamy dzisiaj, to tak się zawahałam, zaraz wyjaśnię dlaczego, to nie widzimy tego, znaczy nie czujemy tego znaczenia, ale wrócę.
Tylko z kontekstu można wyczytać, o co nam chodzi.
Tak, tylko z kontekstu.
Mhm.
Tak, zgadza mhm. się, tak. Ale wrócę jeszcze właśnie do tego. Rzeczywiście mamy w języku homonimię, ale też z drugiej strony ona Z jednej strony ubogaca nam, nam ten język, ale z drugiej, jeżeli będzie jej za dużo, no to to też będzie zbytnia komplikacja.
Mhm.
Tak jak podkreślam, mam wrażenie, że radykalizacja w każdym kierunku jest zła i tutaj również mogłaby doprowadzić do zbyt dużych problemów, niejednoznaczności, bo rzeczywiście w, większy, znaczy w większości wypadków z kontekstu jesteśmy w stanie wyłapać, ale, ale zgubimy to, co najpiękniejsze w tym języku, to znaczy jego historię, ponieważ to, że my dzisiaj piszemy marzę przez R Z i jedno, a drugie przez Ż z kropką, to nie jest dlatego, że komuś się tam kiedyś wymyśliło, że a skomplikujmy sobie, a dajmy tym studentom filologii polskiej, niech się uczą tej gramatyki historycznej, tylko te głoski miały różne, różne pochodzenie i to, o czym pan redaktor powiedział, że się wymieniają, no właśnie R Z na R, a Ż z kropką na co się wymienia właśnie?
No,
No, na G,
Na G.
no G, no.
pięknie, albo na marzę, <laughs> bo...
No odmazania.
No, czyli na Z, prawda?
No Z, no.
No właśnie. Może się też wymieniać na H, właśnie to, to dźwięczne. Ale w każdym razie to, że one się inaczej wymieniają,
A to są takie momenty, kiedy tak człowiek sobie...
trudne, trudne się wylosowało.
<laughs> Kiedy człowiek myśli, inni tego słuchają i teraz, żeby się nie skompromitować, no.
Nie, no jest, jest super, jest super, test jest na piątkę.
Nie, nie, dobra, dobra. Mhm.
W każdym razie to wynika z tego, że kiedyś te głoski były ty, tymi innymi głoskami, tak? To znaczy R Z, znaczy to, co dzisiaj zapisujemy przez R Z, to kiedyś było ry, czyli w prasłowiańszczyźnie nasze morze, no właśnie, a propos morze, które morze? Jak mówię, to nie wiemy, o które morze mi chodzi. Chodzi mi o to, które szumi, czyli ten Bałtyk na przykład. I to morze to było kiedyś morie przez ry, tak?
Mhm. I ze wschodu.
Potem, tak, i dzisiaj się wymienia, tak? Potem to było morze, bo to było takie rży, tak to wymawialiśmy i dlatego dzisiaj mamy ten znak ryzy, bo sobie
No to może wrócić do Morie i tyle.
albo do morzie. Ja bym chciała, żebyśmy wrócili do tego etapu, kiedy mieliśmy takie R drżące, drżące tak zwane.
Ale morze. Drżące R.
Ale do czego zmierzam? Właśnie do, do tego, że gdybyśmy się cofnęli do czasów, no powiedzmy tak chwilę przed Kochanowskim, to właśnie oni wymawiali inaczej, tak? I oni wiedzieli, że morzie to jest takie, że ja coś mogę, tak? A takie morzie to jest to szumiące i w którym się można, w którym się można wykąpać. I znowu jeszcze tak wrócę, budujemy muzea, dbamy o historię, tak? Patrzymy na to, co było, tworzymy drzewa genealogiczne, a ten język, znaczy, a kiedy myślimy o języku, to tak chcielibyśmy o tej przeszłości zapomnieć. Te relikty ortograficzne pokazują nam piękno, piękno historii. Dlaczegoż więc z nich rezygnować?
Dlaczegoż? Jakie to piękne słowo.
<laughs> Prawda? Też archaiczne.
Bardzo mi się ono podoba. I ja tylko tak właśnie chciałem poprowokować trochę.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja czuję, tak.
Nie lubię te R Z i Ż. No to naprawdę to jest bardzo sympatyczne. A ty, Mateuszu?
Tak, reakcja...
Ja też się przyzwyczaiłem i <laughs> jestem podobnego zdania co słuchacz, którego chciałem właśnie zacytować, że nie po to tyle lat uczyłem się ortografii, żeby teraz w codziennej korespondencji unikać polskich znaków.
No właśnie.
I to zmieniać.
Zwłaszcza, że ja też tak powiedziałam, że internet nam trochę redukuje te polskie znaki, ale mam wrażenie, że to były czasy no właśnie bardziej es em esów i tych, i tych, tych starych telefonów, prawda?
Tych starych telefonów. Tak.
Kiedy, kiedy za ten polski znak, polski znak się liczyło jako dwa albo trzy znaki, a ja jeszcze pamiętam te czasy, nie wszyscy pewnie tutaj zgromadzeni, kiedy się pisało bez spacji, żeby zaoszczędzić, bo za es em esy się płaciło.
I tam ileś sto sześćdziesiąt czy ileś znaków było.
Tak, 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 więc się różnicowało literami i też nie dawało się właśnie polskich znaków, bo polski znak to były dwa znaki, a żeby oszczędzić, to ich unikaliśmy.
Mhm.
Ale dzisiaj, kiedy piszemy w komunikatorach, nie wiem, typu Messenger, WhatsApp i tak dalej, to one nam też podkreślają, prawda, że kiedy mamy brak polskich znaków, więc często nawet zamieniają kłopotliwe, no właśnie.
Tak. Często nawet zamieniają. Co bywa kłopotliwe.
E, więc e, z jednej strony telefony gdzieś tam nam te polskie znaki odebrały, ale teraz widzimy, że za pomocą, znaczy dzięki technologiom znowu do nich wracamy. Więc może nie jest tak źle z tymi naszymi polskimi znakami. Notabene jeszcze tak na, na marginesie dodam, że te polskie znaki niektórzy z gramatyków takich dawnych nazywali na przykład bączkami albo półmiesiączkami. To były te ogonki przy e i o. Takie ładne nazwy mieliśmy na te diakryty.
Bączek?
Hmm.
Bączek, to były samogłoski nosowe oznaczane za pomocą właśnie tych, tych kreseczek takich, albo półmiesiączek. Półmiesiączek, ten ogon.
Półmiesiączek?
Ogonek, dlatego że księżyc.
Znaczy, że w, w, w sensie księżyca, tak?
Księżyc to miesiąc, prawda?
Aha.
I półmiesiączek, czyli ten tak pół księżyca jakby mamy przy tym, przy e i o.
No, no. Półmiesiąc.
Piękne, nie? A propos historii języka.
Piękne. Bączek, półmiesiączek.
No właśnie. Przez e.
Przez e.
A to też byśmy chcieli uprościć, co nie? Żeby było bez, łatwiej by było pisać. Nie, nie uprośćmy.
Nie upraszczajmy.
Nie. <laughs>
Poza tym, co wtedy by pani profesor robiła?
E, Upraszczałabym komunikację bankową albo inną.
<laughs> O nie. Jak my byśmy pisali marża? No jak piszesz marża? No, no jak piszesz?
No a właśnie, o właśnie, o właśnie.
No, no jak piszesz marża? Profesor...
I wtedy nie byłoby cioci O E również.
Nie byłoby ciocią.
No właśnie.
Pani profesor Monika Kresa, dialektolożka <laughs>
Świat by się skończył. Bo G wymienia się na Ż.
z Uniwersytetu Warszawskiego, językoznawca przez E, a nie E N.
Tak, oczywiście.
Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję również.
Radio Nowy Świat.
Pion i poziom.